No, teraz kolejne trudne pytania. Jakie zwierzę najlepiej opisuje pana charakter? Długo myślałem nad tym i szczerze mówiąc niewiele wymyśliłem, ale postanowiłem zapytać mój telefon, co może mi na ten temat powiedzieć. No i tam wyszło w moim telefonie, nie wiem, czy tu będzie widać, co mój telefon tu o mnie napisał. Jest taki lewek animowany, nawet mi się wyświetlił, wynik jakiś siedemdziesiąt osiem, cokolwiek to znaczy. Osoby śpiące jak lew mają zdrowy model snu, sypiają regularnie, mają odpowiednią ilość snu, a ich sen jest głęboki. To świetnie, ale możesz nadal spróbować treningu, aby uzyskać wskazówki i informacje dotyczące utrzymania zdrowego modelu snu. No taki telefon to ja lubię. No to jest... Muszę się zastanowić nad tym treningiem. Zawsze chciałem coś trenować, a teraz mi telefon, ta sztuczna inteligencja podpowiedziała. Mogę trenować sen. Polecam wam to również. No to i do następnego odcinka. Odcinku? Odcinki? To się wytnie.